Ostatnio słyszałam taką bzdurę, że muszę się z Wami tym podzielić. Pani w swoim TikToku opowiadała o zawilgotnieniu organizmu. Pani opowiadała o tym, że zawilgotnienie organizmu jest dla nas bardzo niebezpieczne. Nie możemy do niego dopuszczać. A wiecie, w jaki sposób pani diagnozuje zawilgotnienie organizmu? Po prostu sprawdza, jak długo schną włosy po ich umyciu. Błagam, nie każcie mi tego komentować. Także Pani zdaniem, jeżeli długo schną Ci włosy po umyciu, to znaczy, że Twój organizm wysyła Ci sygnał, że Twój organizm jest zawilgotniały i teraz to już będzie tylko gorzej, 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 Twoje zdrowie się na pewno posypie. Nie, to jest totalna bzdura. Nasz organizm potrzebuje nie dość, że wody w swoim organizmie do przeżycia, to jeszcze dodatkowo, jeżeli jesteśmy dobrze nawodnieni, jeżeli ten, ta hydracja jest na odpowiednim poziomie, to pamiętajcie o tym, że dobrze nawilżona śluzówka nosa, dobrze nawilżona śluzówka gardła jest najlepszym, e, najlepszą barierą przed zakażeniami bakteriami, wirusami, ponieważ chroni nas, żeby nie wnikały te organizmy, które chcą nas zaatakować z zewnątrz do wewnątrz. I to jest nasza najlepsza ochrona, dlatego właśnie jest tak ważne, że w momencie, kiedy na przykład pojawia się katar, żeby ten nosek nawilżać, żeby regenerować tą śluzówkę. Dlatego właśnie nawilżamy gardło w momencie, kiedy mamy suchy kaszel, ponieważ w momencie, kiedy nawet nie mamy infekcji bakteryjnej, ale mamy przesuszone gardło, podrażnione, to tam natychmiast zaraz przyjdą bakterie i niestety skończy się antybiotykiem. Także błagam, nie słuchajcie tych po prostu bzdur, bo tu nie da się tego inaczej nazwać, które niektórzy wygłaszają w swoich niemedycznych treściach. Słyszeliście jeszcze jakieś takie kwiatki? Napiszcie mi w komentarzu, chętnie zerknę na profile osób, które głoszą jakieś takie bardzo interesujące teorie.